Kurwa, jak ona się zwraca. Słyszałeś, że Kick randomowo wyłączy KCIP, Sucharowi wyłączyli, sprawdź, czy tobie też? No nie pierdol! Nie pierdol!
Tak cię boli.
Nie pierdol! Nie, no nie pierdol, kurwa. Ej, piszę w tym momencie do Kika.
A co się stało?
Nie miałem... Miałem wyłączone KCIP przez całą podróż.
Co? Jak to?
Nie wiem, teraz zobaczyłem Kick podobno randomowo. No nie wiem, no mają mi zwrócić pieniądze za to.
Ale dlaczego?